Wyobraź sobie, że w sercu Trójmiasta, na trybunach Ergo Areny, tłum kibiców jednoczy się w jednym celu – wspieraniu reprezentacji Polski podczas emocjonującego meczu siatkarskiego. W sobotę, niestety, fani biało-czerwonych musieli znieść gorzką porażkę z Bułgarią w ramach fazy grupowej Ligi Narodów. Mimo przegranej, wydarzenia na boisku przyciągnęły uwagę nie tylko miłośników sportu, ale również mediów, ze względu na wzruszającą scenę, która rozegrała się po zakończeniu spotkania. Jan Firlej, zawodnik polskiej drużyny, po zakończeniu trudnego meczu udał się na trybuny, gdzie na trybunie zauważył swoją mamę. Chwilę później, w piękny sposób, wyraził swoje uczucia, wręczając jej kwiaty zrobione z bibuły oraz słodkie czekoladki. To wyjątkowe gesty, które przyniosły wiele wzruszeń, zachwyciły zarówno kibiców, jak i widzów w mediach społecznościowych. Warto dodać, że tego dnia mama Jana świętowała swoje urodziny, co dodało całej sytuacji dodatkowego znaczenia. Na nagraniu, które pojawiło się później na Instagramie, możemy zobaczyć, jak solenizantka zdmuchuje świeczkę, co według tradycji symbolizuje składanie życzeń. Kluczowe momenty meczu i po nim zostały uwiecznione przez media, a szczegółowy materiał na temat wydarzeń przygotowało Polsat Sport. Redakcja nie omieszkała podzielić się podręcznym komentarzem internautów, którzy wyrazili swoje zachwyty nad gestem Firleja, nazywając go pełną kulturką. Wśród komentarzy znalazły się również optymistyczne głosy, jak jakie słodkie. Oraz ale syn. Wszyscy podkreślali, że te emocje, mimo przegranej, pokazują ludzką stronę sportu. Reprezentacja Polski siatkówce ma za sobą mieszane wyniki w fazie grupowej. Oprócz przegranej z Bułgarią, Polacy zmierzyli się również z Iranem, gdzie również odnotowali porażkę. Zespół zdołał jednak zdobyć jedno zwycięstwo, pokonując Kubę, co daje nadzieję na lepsze wyniki w nadchodzących spotkaniach. W najbliższej przyszłości biało-czerwoni będą mieli jeszcze okazję do poprawy swojego bilansu, bo czeka ich starcie z Francją, które odbędzie się już w niedzielę. Choć sobotni mecz zakończył się przegraną, warto dostrzec piękne emocje, jakie towarzyszyły wydarzeniom na parkiecie oraz w jego okolicy. Historia Jana Firleja i jego gest wobec mamy przypomina wszystkim, że sport to nie tylko rywalizacja, ale także emocje, które potrafią połączyć ludzi na wielu poziomach. Każda porażka niesie ze sobą naukę i motywację do dalszej walki, zarówno na boisku, jak i poza nim.